To jest projekt, który rozpoczęliśmy ponad dwa lata temu, w ramach którego chcieliśmy stworzyć urządzenia pomocne dla terapeutów zajmujących się dziećmi autystycznymi. I w ramach tych studenckich projektów powstały najpierw trzy urządzenia, a później aż sześć urządzeń, które mają wspomagać terapię sensoryczną. Są to przede wszystkim urządzenia programowalne, także terapeuci mogą zmieniać sposób działania tych urządzeń, tak aby dostosować je do terapii konkretnego dziecka lub aby uwzględniać postęp terapii no, w czasie jej trwania. Mogą oddziaływać różnymi bodźcami o różnym natężeniu. To może być dźwięk, może być światło, może być temperatura, mogą być wibracje, może być ruch. Mata sensoryczna jest takim urządzeniem, które wyszło jakby z pomysłu ogólnie maty, którą można położyć, którą dziecko może się przykryć, po której może chodzić, którą może układać w różny sposób. I do tego dołożo-, do, dołożone zostały właśnie dodatkowe bodźce w postaci oświetlenia, w postaci możliwości włożenia przez dziecko ręki do wnętrza tego urządzenia. Gra Exeo jest to forma gry, w której dziecko ma wybrać prawidłową odpowiedź, natomiast terapeuta może podpowiadać tą odpowiedź w postaci podświetlenia. Jest to taka kostka, która reaguje zarówno na zmianę orientacji, jak i na poruszanie jakieś bardziej agresywne tą kostką za pomocą odpowiednio wyświetlających się ikonek na ekranie diodowym. Dodatkowo może jeszcze poruszać się lekko na takich niedużych nóżkach, no i może drgać. Aktualnie tak naprawdę rozszerzamy funkcjonalność poprzez po-, połączenie w jednolity sposób wszystkich urządzeń z komputerem centralnym i w ten sposób możemy tworzyć także scenariusze współpracy urządzeń.
Nasza młodzież, czy też dzieci z placówek przedszkolnych, mają dużo zaburzeń takich sensorycznych, komunikacyjnych, zaburzeń deficytów w sferze poznawczej i w sferze społecznej. I generalnie te wszystkie urządzenia jakby mają pomagać w rozwoju naszych dzieci i jakby też w tym, że te zaburzenia gdzieś będą niwelowane. Tak? Dzięki takim interaktywnym zabawkom dla dzieci, czy też przedmiotom, tak, wchodzą w reakcję, dzięki czemu jakby uczą się z, na tym przykładzie później wchodzenia w jakieś relacje. Te wszystkie przedmioty, te wszystkie projekty są dedykowane dla nas, dla naszych podopiecznych, tak? I generalnie po konsultacjach wspólnych tutaj terapeutów plus Politechniki A S P, no mamy możliwość jakby stworzenia takiego wspólnego projektu. Wydaje mi się, że ważnego i potrzebnego dla naszych dzieci.